Napięcie na trybunach, ale nie ma co się dziwić. Jeśli wyniki ułożą się korzystnie, ta drużyna już dziś sięgnie po mistrzowską koronę. Miło mi Państwa powitać z obiektu Molineux Stadium, gdzie zapanowała piękna pogoda, która, miejmy nadzieję, zwiastuje nam też piękne widowisko. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo licznie zjechali się dzisiaj na mecz kibice drużyny gości. Wiedzą bowiem, że dobry wynik może dać im ulubieńcom tytuł mistrzowski. Wolverhampton Wanderers zmierzy się z Liverpoolem.
Słychać teraz na trybunach kibiców gości. Przyjechali ich tu wesprzeć w walce o tytuł mistrzowski, a jak dobrze pójdzie, to i świętować. Pytanie, czy wszystko ułoży się dziś po ich myśli.
Realizator pokazuje nam teraz skład Wolverhampton. Układa mi się to w ustawienie 1-5-2-3. Co o tym sądzisz, Jacku?
Mocna jest linia defensywy, ale boczni obrońcy będą aktywni na całej długości boiska. Od ich współpracy ze skrzydłowymi dużo tu będzie, ale mamy zagrożenie bramki.
Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów każdy.
Uwaga, piłka w grze! Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację.
Kto czekał na pierwszego gola w tym spotkaniu, musiał się tym razem obejść smakiem. Górą teraz bramkarz, choć było naprawdę blisko.
A teraz szansa dla nich. Co zrobią z piłką? Ależ uderzenie! Minimalnie niecelne, ale brawa za decyzję. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Znajduje tam Kyliana Mbappé. Mbappé! Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Popatrzmy raz jeszcze na to piękne wykończenie. Pomimo nieustannych prób obrony udało się wypracować pozycję i oddać piękny strzał.
I mamy wznowienie. Drużyna Wolverhampton musi teraz gonić wynik, ale czasu ma jeszcze sporo. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Jeśli spojrzeć na tabelę, to słowem...
Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Tak! Ależ się rozpędzili! Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. Rywalom będzie trudno wyrównać.
Można bez końca oglądać, z jaką łatwością z rywalem poradził sobie Kylian Mbappé. A chociaż Mbappé do najbardziej postawnych piłkarzy nie należy, poradził sobie z przeszkadzającym rywalem i pokonał bramkarza.
To nie było dobre zagranie. Kylian Mbappé. Uwaga! Może strzelać! Dalej jest groźnie. I kolejna bramka! Przewaga rośnie do 3 goli. Taką stratę trudno będzie odrobić.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Naprawdę niczego sobie centra wprost do kolegi. Potem już było z górki, doprawdy. Luksusowe warunki w szesnastce. Wystarczyło główką skierować piłkę do siatki, nawet nie odrywając się od murawy.
Bez trudu radzi sobie z rywalem, ale był tu ktoś jeszcze, kto teraz przerywa skutecznie tę próbę ataku. Wyszedł sam na sam, uwaga! Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja. W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. No i po ataku zagrożenie minęło. Nie sądziłem, że przed końcem pierwszej połowy goście będą tak wysoko prowadzić.
Zdarzają się co prawda tak zwane mecze dwóch różnych połów, ale nie wiem, co by się tutaj musiało stać, by drużyna roztrwoniła dotychczasową przewagę. Sytuacja za sytuacją, bramka za bramką, dobre wzajemne zrozumienie między formacjami, oto efekty zgrania na treningach, dowód dobrej chemii w ekipie.
Szanują teraz piłkę, wymieniają podania, zyskują na czasie. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Koniec pierwszej połowy. Prowadzą zgodnie z planem, lecz muszą też liczyć na korzystne wyniki w innych spotkaniach tej serii gier. Na razie jednak zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Przypomnijmy, że niedługo odbędzie się spotkanie Premier League, którego nie można przegapić. Wolverhampton zmierzy się z Burnley.
Wiele sobie obiecuję po tym pojedynku. Starcie tych drużyn zapowiada się smakowicie, więc cieszę się, że w końcu się go doczekamy.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Teraz z rogu na 11 metr. Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę. Nie ma zmiłuj. Takich kiksów w wykończeniu popełniać nie można. Zmarnowana okazja z bliska. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Powiększają przewagę 5-0. Matheus Cunha. I tracą piłkę. A już całkiem niedługo czekają nas kolejne piłkarskie emocje. Warto czekać, będzie się działo.
Gdybym musiał wybrać w tym tygodniu jeden mecz do obejrzenia, to to na pewno byłby mocny kandydat.
Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku. Bo to jest ławka. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Strata, muszą bardziej szanować piłkę. Mbappé teraz przy piłce. Okazja może być groźnie. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja. Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. I teraz podwójna zmiana. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Ależ teraz będzie okazja! Tak, gol! Ale niestety, to już chyba za późno. Przegrywają wysoko. Trzeba było wziąć się do roboty o wiele wcześniej.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. No nie tym razem, panowie. Sędzia kończy mecz, a taki wynik oznacza, że ze świętowaniem zdobycia tytułu będzie trzeba jeszcze trochę się wstrzymać. Nadal mają spore szanse na mistrzostwo. Oby tylko w końcówce nie spuścili z tonu.
Co się odwlecze, to nie uciecze. Moim zdaniem są na tyle mocni, że jeżeli nie dziś, to przy kolejnej okazji rozwieją wszelkie wątpliwości. Przy ich dotychczasowej postawie niezdobycie tego tytułu byłoby jednak wielkim.